Kolejna lekcja. Jest to dzień ciszy i spokoju. Tym razem lekcja 291 w kursie cudów. Zanim ją przeczytam, przeczytamy sobie wstęp. Czym jest rzeczywisty świat? Rzeczywisty świat jest symbolem, podobnie jak reszta tego, co ofiarowuje postrzeganie. Przedstawia sobą jednak przeciwieństwo tego, co wytworzyłeś. Twój świat widziany jest oczyma lęku i przynosi twemu umysłowi świadków przerażenia. Rzeczywisty świat nie może być postrzegany inaczej niż oczami błogosławionymi przebaczeniem. Także widzą one świat, w którym przerażenie jest niemożliwe i nie można odnaleźć świadków lęku. Rzeczywisty świat ma w sobie odpowiednik dla każdej nieszczęśliwej myśli odzwierciedlonej w Twoim świecie. Pewną naprawę dla widoków lęku i odgłosów walki, które Twój świat zawiera. Rzeczywisty świat ukazuje świat widziany inaczej, spokojnymi oczyma i umysłem, w którym panuje pokój. Nie ma tam nic prócz spoczynku. Nie słyszy się żadnych okrzyków bólu i żalu, gdyż tam nic nie pozostaje na zewnątrz przebaczenia. Widoki zaś są łagodne. Jedynie szczęśliwe widoki i odgłosy mogą dotrzeć do umysłu, który sobie przebaczył. Jedynie szczęśliwe widoki i odgłosy mogą dotrzeć do umysłu, który sobie przebaczył. Czyż taki umysł może potrzebować myśli o śmierci, ataku i morderstwie? Cóż może postrzegać wokół siebie prócz bezpieczeństwa, miłowania i wesela? Cóż tam jest takiego, co mógłby postanawiać potępiać i cóż tam jest takiego, przeciwko czemu miałby wydawać osądy? Widziany jest przez niego świat, powstaje z umysłu, który trwa w pokoju ze sobą. Żadne niebezpieczeństwo nie czai się w tym, co on widzi, gdyż jest życzliwy i patrzy jedynie na życzliwość.
Rzeczywisty świat jest symbolem tego, że sen o grzechu i poczuciu winy przeminął, a Syn Boży już dłużej nie śpi. Jego budzące się oczy postrzegają pewne odzwierciedlenie miłości Jego Ojca, pewną obietnicę, że jest odkupiony. Rzeczywisty świat oznacza koniec czasu, gdyż jego postrzeganie czyni nas bezcelowym. Duch Święty nie potrzebuje czasu, gdy posłużył on jego celowi. Teraz czeka on jeszcze tylko tę jedną chwilę, by Bóg uczynił swój ostatni krok, a czas zniknął. Zabierając ze sobą w swym odejściu postrzeganie i pozostawiając samą prawdę, aby była sobą. Owa chwila jest naszym celem, bo zawiera pamięć o Bogu i gdy patrzymy na świat przebaczenia, to On do nas woła i przybywa, by nas zabrać do domu, przypominając nam o naszej tożsamości, którą nasze przebaczenie nam przywróciło. Jest to dzień ciszy i pokoju. Wizja Chrystusa patrzy dziś przeze mnie. Jego wzrok ukazuje mi wszystko objęte moim przebaczeniem i trwające w pokoju i ofiarowuje tę samą wizję światu. Ja zaś przyjmuję ową wizję w Jego imieniu, zarówno dla siebie, jak i dla świata. Jaką cudowność dziś oglądamy, jaką otaczającą nas świętość widzimy. I jest nam dane rozpoznać, że jest to świętość, którą podzielamy i że jest to świętość samego Boga. Dziś mój umysł jest wyciszony, by otrzymać myśli, które Ty mi ofiarowujesz, i przyjmuję to, co przychodzi od Ciebie zamiast ode mnie. Nie znam drogi do Ciebie. Ty jesteś jednak całkowicie pewien, Ojcze. Kieruj Twym Synem na cichej ścieżce, która prowadzi do Ciebie. Niech Twoje przebaczenie będzie pełne, niech powróci do mnie pamięć o Tobie. Tak właśnie oto kończy się lekcja 291. Piękna przygoda, która potrwa jeszcze trochę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia już niebawem na kolejnej 292 lekcji tego kursu. Do zobaczenia.